Mogę podzielić się z Wami przepisami, które sam wypróbowałem, które dostałem od naszego zespołu z Banku Żywności w Trójmieście i które przechwyciłem od ludzi, którzy nas odwiedzają. Pierwszym takim przepisem, na który, muszę powiedzieć, wpadłem sam, jest konfitura. Tak naprawdę jest to zaprawa do grzanego wina i tak przede wszystkim ją wykorzystuję. Jest zrobiona zupełnie z resztek, to znaczy z tego, co akurat w moim rodzinnym domu zawsze zostawało po świętach, czyli suszu z kompotu. To wszystko robi się bardzo prosto, trzeba to wrzucić do garnka, dodać odrobinę cukru, ewentualnie erytrolu, jeżeli macie problem z cukrem, syropu z agawy, może być trochę miodu, zagotować z odrobiną wody, dodać do tego przyprawę do grzańca z przypraw korzennych. Następnie to wszystko blendujemy, przekładamy do sparzonego słoika. Możemy to zapasteryzować albo trzymać w lodówce, przechowa się nawet kilka tygodni, jest świetne jako dodatek do grzanego wina. Jest też super jako jedna z części do przekładania wafli, czyli do zrobienia tak zwanego pischingera z takim akcentem świąteczno-zimowym. Bardzo serdecznie polecam. Innym świetnym pomysłem, który faktycznie został przetestowany i absolutnie przeszedł ten test wzorowo, jest bajaderka. Bajaderka jest takim ciastem trochę zapomnianym, ale bardzo wdzięcznym i możemy je spokojnie przygotować z tych wszystkich ciast i słodkości, które zostają nam po świętach. Wystarczy odrobinę przesuszyć drożdżówkę, makowiec, można do tego dodać jeszcze sernik, to wszystko zmieszać, pokruszyć, można to zmielić w maszynce, dodać odrobinę tłuszczu, odrobinę cukru, jeżeli jest to potrzebne. Bardzo polecam dodać odrobinę kakao. To wszystko możemy albo przechowywać w lodówce w jednej foremce wyłożonej papierem do pieczenia na przykład i potem pokroić na kwadraty. Sprawdza się to super. Albo możemy też zrobić tradycyjne bajaderki takie jak w cukierni, czyli ulepić z tej masy kulki i zaserwować je gościom na przykład na Sylwestra.